No dzień dobry. Dziś gram w animce. Bo mi się nudzi w życiu, drodzy państwo. I gram w animce.
Okay.
Uff, czas się zanudzić w animcu.
Better dodge. You did.
Sorry za moje ziewanie, bo nagrywam to o 6 rano. Albo przed 6, powiedzmy.
My blade strikes.
Tak się zastanawiałem, czemu nic nie ma. Bo jeszcze tam jest kurwa. Ale zdebiewali.
At your service.
Oczywiste, że gram na zasranym trybie, gdzie możesz grać wszystkimi postaciami. Bo dopiero zaczynam grać w tę grę. Dopiero 20 level mam. Godziny. No to sporo odcinków nie będzie z tego. Bardziej jak będę live robił, to pewnie będę grał. Nienawidzę fizyki tej gry. <laughs> Pamiętajcie? Fizyka tej gry zadziwia.
Here to assist. Got it! Yeah.
Bawi mnie to, że tylko musisz jedną rzecz robić. Czemu ja zdycham? Czemu moja pokojówka zdycha? To jest pokojówka, kurwa. I mnie to bawi dalej. <laughs> Rekiem pokojówka.
Okay.
Nie, dobra. O. Ma ulta, dobrze wiedzieć, że ma już ult pokojówka.
Evade.
Tak, jedynie po prostu kojarzę. Jedynie pamiętam, jak nazywa się ta postać, którą teraz gram. To jest Miyabi. Jak się wciskają, że chcą zdechnąć. Potrzebuję leczenia. Najlepiej no teraz. No kurwa mać, jak chcę leczenie. Przecena, powiadasz. Dobra. Oczywiście, że siłę bierzemy. A mogę coś jeszcze? Mogę. Mam po prostu demencję i wstałem po piątej, nic dziwnego. Poczekaj. Mówisz mi, że chcesz mi dać bossa, a ja mam tak mało HP. Ciebie pojebało? O, cześć! Czekaj, czym ty jesteś? Dlaczego ty jesteś wersją?
How annoying. Get blood! Yeah. Get lost! Take this.
Ja go biję taką postacią. Tak. Dobra, lecimy dalej. Mamy na S. Nie wiem, lubię tą kombinację.
Dobra. To. Ja. Czemu ja dostaję obrażenia, jak napierdalam? Pewnie coś kurwa ustawiłem, ale nie wiem co. Bo mi zdrowie upierdala. Mogę... Dobra, jesteśmy tutaj, czyli mogę się jeszcze raz uleczyć. Dobra. Nie chcę. Nie mam hajsu. Ona... Daj mi to. Finałowa walka. Panie złoty. O kur...
Okay.
Nie mam... Nie mam ulta.
Get lost!
Dawaj ulta. Dawaj ulta. Dawaj ulta.
Yep.
Dawaj ulta. Dawaj ulta.
Right. Take this. Purging slash!
No i nie żyjesz. <laughs> Oczywiste. Prosiłem o ulta, ale nie dostanę, to użyję drugiego. To jest. Nice. Którą mamy minutę filmu? Dopiero 9. Weźmy sobie ten tryb. Dobra. Woman.
Avoid it. At your service.
Tak bardzo mało go używam. No, to takie trochę specjalne, bo tą postać jedynie mam.
My blade strike.
Tego czerwonego. Po prostu jak przy moim teamie, w którym mam w ogóle. To używam go. No to jest czasami tak potrzebny. Do takiego zbicia. No. Nie do niego, do tego używam. Bo pewnie jest do tego zrobiony.
Okej. Mam ją? Mam ulta.
Evade.
Jak wleciał we mnie.
Focusing.
Daj mi to, bo on już nie. Fajne, że musisz się przez chwilę zastanowić, a nie masz sekundę. Choćby bardziej pomóc. Okej, ja to po prostu mam. Wziąłem takiego, że mi zadawało zdrowie. Bo mi nic nie bije. Daj mi to duszę. Dobra. A, pieniądze.
Fine.
To jest denerwujące, że jeden może mnie ruszyć i już cały atak mi się anuluje.
What a pain.
Czy się... Paliaca. Wow, cholero!
Got it!
Leave it to Billy.
Let's hurry it up.
Idę po niego, żeby
My bullets never lose sight of their target.
Dobra. Też dobrze jest. Jak się sypie z nich.
Okay.
Okej, tutaj walka. Tak, tutaj, no, bo dostaliśmy pieniądze, a później walkę dostałem.
Take this.
Tak, bo ona może zbić na raz. Oczywiście. Okej. Oni. Daj mi ich wszystkich na raz. No. Chciałbym, żeby podeszli do mnie.
Dobra. Jak się tak nie da, to już. Okej, wylosowało już może tego. A, nie ma go.
You're done.
No i mamy bosik. Znaczy, tu znowu, okej. O Boże, ten bosik. Cześć, bosiku. Nie żyję, to jest najgorszym gównem w grze. Nienawidzę go. W ile mi to zajęło? To mnie zastanawia. Tak ich szybko zbiłem, że w jakim czasie? W 14 sekund. Pojebało was. Was srogo pojebało. Wiem o tym, że dało się by szybciej, ale nie chciałem się. A jakoś tak wyszło. Okej. Leczenia teraz nie potrzebuję. Okej.
Hit.
O, no to.
Yep. Here to assist. What a pain. The light is but one step away.
Ej. Już go zbiłem? A, już go zbiłem.
Billy time!
My blade strike.
Dający się gówno i dlatego go nienawidzę. Ale mój znajomy mi mówił, że będą jeszcze gorsze gówno. Które mnie będą nerwować.
Here to assist.
Leave it to Billy!
I'll help this time. Get lost!
What are you waiting for? To catch a bullet?
Okej, zbiliśmy go. Daj mi to.
Okay.
Daj mi to. To jest. Tak myślałem. Pomyślałem, że są dwa. No i coś się ładuje. Znowu pewnie tamta mapa. Mamy ciemny ekran. Co chce się wczytać? To jest pytanie. Przepraszam. A, no. Okej, dobra. Da się wyjaśnić, bo to jest multum tekstu. No. Leczonko będzie. Przed bosikiem. Spocz. Chrystin, klawiatura. Wake up. Nie chcę nic. A no co nam mi do wyboru? Dawaj mi znowu to.
Right.
Ścięło mi przez... O, jak mi ścina, jak oni są tu. Co jest? O Jezu, jak mi ścina.
Watch out. Victory, the only option.
Starlight, shine bright!
Sharknami! Yep.
My bullets never lose sight of their target.
My heart is a mirror. It's over. Get back.
Ja chcę zakończyć tą walkę.
Hurry up.
<laughs> Te zatrzymanie nie było dobre. I to przyznam. Nie było dobre.
No. No to na ten odcinek to już tyle. Widzimy się jutro. Może znowu z tej gry. Albo z innej.
One hammerhead shark, two horn sharks, three sharks.
Czekaj. To albo z Robloxa, albo z jakiegoś covera, albo z tej gry. To na ten odcinek to już tyle. Bye.
I'm not very.